Witajcie, witajcie, to ten dzień, czyli trzecia husaria wjeżdża na salony do naszych kolekcji. Trzeci rok z rzędu, nowy wizerunek. Zostańcie ze mną, za moment przejdziemy do filmu i pokażę Wam szczegóły. Sqosh Stuff, zapraszam jeszcze raz. Słuchajcie, nim pokażemy wizerunek, warto przypomnieć, jak wyglądały poprzednie. Może Wam pokażę, jak jest pakowane to kolekcjonersko zbiorczo. Mamy taką, takie pudełeczko. Można było kupić kartę uprawniającą do pierwszozakupu. Tu mamy dwie pierwsze o numerze dwa trzy dwa i karta, która upoważnia do tego, że co roku jak będzie wychodzić, to mam pierwszeństwo w zakupie. Tak to wyglądało, miejsce na sporą ilość, czyli z założenia będzie to długa seria. Jak wyglądały wcześniejsze, to są wyjęte z tych pudełeczek. Zobaczcie, pierwsza, która wyszła, miała obrączkę. Nakład jak zawsze pięćset sztuk. Tutaj mamy drugą. Tu natomiast mamy dodatek taki jakby nieśmiertelnik. I każda, i każda z tych boksów ma jakąś puentę. Zobaczcie. No i co? Czas na, na pokazanie naszej piękności. Mamy taki boks, teraz widzicie, z trójeczką. Tu jest dziewięćdziesiąty drugi egzemplarz z pięciuset planowanych. A tutaj mamy już otw- otwarty. Zobaczcie. I tu pierwsze, co nam, co, co widzimy, to mamy wycinek grafiki. Mamy tutaj jeźdźca na koniu, trójeczka, dębinka, magnetyzm, pyk. Projekt realizacja polska. Dodam, że Przemysław Krupski odpowiedzialny jest za, za zaprojektowanie naszego waloru. No i otwieramy. Zobaczcie. Tak wygląda nowa husaria Antique Gold. Co my mamy tutaj? Jaka puenta życiowa? Gdyby nas y, nawet setkami tysięcy topiono, wybijano, na, wbijano na pale, obdzierano ze skóry, pieczono na wolnym ogniu w, w całej sympatycznej Europie, nikt palcem nie ruszył. Nikt nie otrząśnie popiołu z cygara.
Bolesław Prus. I tak, jak zapowiadałem, pięćset sztuk, trzydzieści osiem i sześć milimetra średnicy, srebro próby dziewięć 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 i tutaj wykończenie anti-gold. Co mamy w środku? Wielka niewiadoma. Niektórzy już na stronie widzieli, że coś takiego się zbliża. No i zobaczcie. Zaraz sobie to przeczytamy. Mhm. I mamy to. Zobaczcie. Dodam, że jest to wykonane ze srebra próby dziewięć dziewięć dziewięć. Jest to złocenie, złocone. Co to jest i dlaczego tak to wygląda? Pozwólcie, że Wam przeczytam. Przekazujemy w Państwa ręce kopię bardzo rzadkiej polskiej monety wybijanej w Moskwie podczas stacjonowania wojsk polskich na Kremlu. Ta moneta to jeden z najbardziej niepowtarzalnych i wymownych dowodów na to, że jako jedyny naród na świecie pokonaliśmy Rosję. Po opanowaniu Moskwy we wrześniu tysiąc sześćset dziesiątego roku nasze wojska rozlokowały się w centrum miasta, zajmując Kreml i jedyną mennicę. Do bicia tych monet wykorzystano stare matryce awersu jeszcze z czasów Wasyla Szujskiego i nowe rewersu z imieniem i carską tytulaturą Władysława Zygmuntowicza, czyli syna wówczas panującego króla Polski Zygmunta trzeciego Wazy. Czyli mamy tutaj coś na zasadzie zlepka. A no piękna sprawa, ale to nie wszystko. Zobaczcie. Charakterystyczny kształt tych monet wynika ze sposobu ich wytwarzania. Nie były bite z krążków, a z kawałku drutu, stąd nieregularny owal i popularna nazwa łezka. Według Bogdana Jachimczyka złote kopiejki cara Władysława były przeznaczone na wypłaty żołdu dla oficerów i najemników w polskich wojskach zajmujących Kreml. Na rynku numizmatycznym, co ciekawe, zachowało się tylko kilkanaście oryginalnych egzemplarzy. I tutaj mamy zdjęcia oryginału tej monety z tysiąc sześćset jedenastego roku. Zobaczcie, widać tą taką owalność. W tym naszym egzemplarzu jest to bardziej, bardziej e, okrągłe, ale jak rozmawiałem z e, ludźmi odpowiedzialnymi za to, to każda jest inna, jednak każda inaczej, inaczej wygląda, inaczej wyszła.
To jest to. Co więcej, pokażmy tą monetę. Zobaczcie, husaria. I mamy na zegarze trójkę. Nie wiem, czy widzicie. dwa, trzy, cztery, pięć. To jako trzecia i jest wytłuszczona. E, jakbyśmy wzięli te dwie pierwsze, to jedyneczka jest tutaj wytłuszczona, większa. Tu mamy dwójkę z kolei. Nie wiem, czy widzicie na tym, tym, na tym e, naszym filmie. Złocenie szabli, elementów e, e, to lejcem, nie wiem jak to nazwać nawet, powiem wam. E, elementy ozdobne e, u konia. Nasz jeździec sugeruje e, zamaszyście coś z szablą. Z tyłu oczywiście bez, e, bez jakichś tam większych zmian. Jeden grosz polski, próba, Rzeczpospolita Polska. No i na każdym z rancie powinno, powinien być numer. I tutaj mamy ten numer z opakowania. Czyli dla tego egzemplarza sto czterdzieści dwa. Nie wiem, czy zobaczycie to. Może spróbujemy to otworzyć. O. Trzeba było delikatnie to zrobić, bo ktoś ten egzemplarz dostanie. On nie zostaje u mnie. Husaria trzy trzy. Mamy tutaj taką kreskę i sto czterdzieści dwa na, na pięćset. Czy jest to widoczne? Mam nadzieję, że tak. Ok, zobaczcie, do rodziny husarii, czyli różnych monet tegorocznych, możemy zaliczyć oprócz tego egzemplarz w bulionowy w czystym srebrze. Zobaczcie, tak się prezentuje. Nakład tego to jest dwa i pół tysiąca sztuk. W tym nakładzie ma się, ma się zawrzeć antyk, yy, czyli oksydowana wersja, taka właśnie jak tu.
Zobaczcie. I ma być jeszcze kolor. Też do pięciuset sztuk, zarówno antyku, jak i koloru. Próby. Zostały mi przekazane próby e, stempla. W tym roku próbowaliśmy na Argentanie. Jest różnica, zobaczcie. E, Jeżeli chodzi o odcień srebrny, srebra, paladowy można powiedzieć taki bardziej. Tu mamy na każdym egzemplarzu przebitą próbę, żeby nie było, że ktoś później będzie próbował to sprzedać jako srebro. Chociaż mógłby próbować, tego jest tylko dwadzieścia sztuk, z tego co wiem. Tak samo pierwszy raz husaria jest wybita w miedzi. I tu tak samo podobnie mamy przebicie. Czekamy na kolor. Czekamy na kolor. Prawdopodobnie jest jeszcze, jeszcze chwila na to, aż, aż się pojawi. Widziałem, widziałem projekt. Bardzo mi się podobał. Powiem Wam szczerze, jest nieźle, nieźle. Ech, tak jak w, w latach ubiegłych spodziewamy się też monet o wadze jednej dziesiątej uncji. I tu mamy jakby tysiąc sztuk zaplanowanych w jedna dziesiąta w srebrze i dwieście sztuk do dwustu sztuk w złocie jedna dziesiąta uncji. Dodatkowo do nabycia będzie ta oto łezka Antique Gold zestawu. Tego jest w planach dodatkowo wybicie trzysta sztuk. Możliwość będzie tego do kupienia oddzielnie. I kolejnym już na końcu, kolejną monetą już na, na końcu jakby, która ma się pojawić, to będzie husaria z Privy Markiem S T T M Silver to the Moon, największy Discord stakerski w Polsce. Pozdrawiam każdego, kto mnie ogląda i jest tam zalogowany. I te S T T M-ki wyjdą w ilościach trzysta sztuk. W kolorze, tak jak tutaj mamy do pięciuset sztuk. Wcześniejsza husaria pojawiła się w ilościach, jeżeli chodzi o pierwszy, pierwszy wizerunek dwieście sztuk, a husarii drugiej, z tego co pamiętam, było tylko sto.
Niedługo yy, prawdopodobnie pojawią się też na sklepach. Będzie można zakupić taki walor. Yy, Piszcie mi w komentarzu, piszcie mi w komentarzu, czy Wam się to podoba, czy macie poprzednie wizerunki, edycje, czy zamierzacie kupić. Jeżeli ktoś będzie chciał zakupić taki walor, mogę, mogę pomóc w tym, więc proszę, na dole pod każdym filmem u mnie macie kontakt do mnie, w razie czego zapraszam do kontaktu, przekieruję, pomogę. A teraz zapraszam Was na film promujący naszą husarię. Do zobaczyska. Bardzo się cieszę, że, że jest trzecia edycja i mam ją w ręku. Sqosh Stuff. Cześć.